Dzień dobry. Nazywam się Marta Duszyńska i jestem terapeutką ustawień systemowych według metody Berta Hellingera. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć trochę o ustawieniach systemowych. O tym, czym są, kiedy warto pójść na ustawienie, z jakim problemem warto pójść na ustawienie, jak takie ustawienie w ogóle wygląda i jak może nam pomóc. Otóż w ustawieniach pokazuje nam się, że źródłem każdego problemu klienta jest jakieś zakłócenie w systemie rodzinnym, jakiś nieporządek, jakieś wykluczenie ma miejsce. Co to dla nas oznacza? W ustawieniach pokazuje się, że nasz problem, jakikolwiek, czy byłby to rodzinny, finansowy, w związku partnerskim, zdrowotny, jakikolwiek inny, tak naprawdę jest tylko zapaloną lampką alarmową, która informuje nas, że coś w systemie rodzinnym zostało pominięte lub wykluczone. Jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to tak, że każdy człowiek, żywy lub zmarły, chce być szanowany, chce być uznany i chce być widziany, chce przynależeć. Jeżeli ktoś z jakiegokolwiek względu został wykluczony, ze względu na to, co zrobił, czego się dopuścił lub czego zaniechał, to wówczas ta osoba jakby czeka cały czas na przyjęcie. I często jest tak, że nasz problem prowadzi właśnie do tej osoby. Często te osoby to na przykład wykluczone, czyli usunięte dzieci, poronione dzieci. Dzieci, których nikt nie chce pamiętać, ponieważ patrzenie na osoby wykluczone często jest bardzo trudne i bolesne. Czasami problem prowadzi do wykluczonych partnerów, bo no też nikt nie chce przeżywać bólu rozstania i woli tak szybko, że tak powiem, się ogarnąć w dzisiejszych czasach, iść do przodu i już się tym nie zajmować. Czasami wykluczone osoby to te, które na przykład dopuściły się jakichś zbrodni, jakichś przestępstw. Gwałciciele, mordercy, ale też osoby, które spotkała jakaś ogromna krzywda, czyli właśnie ofiary, zamordowani, zgwałcone kobiety, ale także dzieci, które, które były molestowane seksualnie. I patrzenie na to dla innych jest na tyle trudne, że ludzie mają tendencję do odcinania się od takich osób. Teraz jak wygląda ustawienie? Ustawienie wygląda tak, że na przykład często zaczyna się tak, że klient zgłasza jakiś problem i ustawiamy na przykład klienta i jego problem. Co to znaczy ustawiamy? To znaczy, że na warsztacie zbiera się grupa obcych sobie osób, osób, które w ogóle prawie nic o sobie nie wiedzą lub nic zupełnie o sobie nie wiedzą i spotykają się po to, żeby wspólnie pracować, każdy w służbie każdego.
Na ustawieniach systemowych, kiedy się przedstawia swój problem, nie trzeba o nim wiele mówić. Można powiedzieć jedno słowo, że chodzi o chorobę, albo o dziecko, albo o związek, albo o pieniądze. Można oczywiście powiedzieć więcej. Wtedy to ustawienie można prowadzić być może trochę trafniej i tak lepiej uchwycić to właściwie, z czym pracujemy. W skrajnych przypadkach można w ogóle nie mówić w ustawieniu, o co chodzi i ustawiamy jakby najpilniejszy temat klienta i tam już się zaczyna dużo dziać. Ale wracając do rzeczy. Problem zdefiniowany lepiej lub mniej, ustawiamy klienta i problem i teraz patrzymy przede wszystkim, jaką relację ma klient ze swoim problemem. I tam zaczyna się coś pokazywać. Zaczyna działać tak zwane wiedzące pole, czyli energia, czyli energie, które są przy nas cały czas. Nawet jak nie jesteśmy tego świadomi, jak na co dzień tego nie czujemy za bardzo, to cały czas przy nas jest. I zaczyna się coś wyłaniać. Podam przykład. Na przykład kobieta nie może stworzyć związku z mężczyzną. I okazuje się, że problem, który ona, ona wskazała, stawia na przykład mężczyznę i on zaczyna się kłaść na podłodze. I patrzymy, że ta klientka też chce się położyć koło niego na podłodze i kładzie się jakby symetrycznie do sposobu, w jaki położył się ten mężczyzna, obok niego właściwie tak samo, jak w odbiciu lustrzanym. Co to oznacza? W ustawieniach to oznacza, że pokazał się zmarły brat bliźniak tej klientki i że ona po prostu jest tak bardzo pochwycona przez miłość do tego swojego zmarłego brata, ona tak kieruje się w jego, w jego kierunku, ona tak go szuka, ona tak go potrzebuje, że po prostu w mężczyznach nie widzi mężczyzn, tylko ona jakby szuka tego brata. W związku z tym nie jest w stanie stworzyć relacji partnerskiej, relacji seksualnej, takiego pełnego związku mężczyzny i kobiety. Co się wydarza na ustawieniach? Często jest tak, że ciąża na początku jest bliźniacza. To jest, no nie wiem, nie znam statystyki, ale to jest naprawdę spory procent ciąż. I często jest tak, że na przykład jedno z tych płodów, z tych dzieci, zarodków obumiera bardzo wcześnie, a drugie daje radę przeżyć. Niemniej jednak dla tego dziecka, które przeżywa, to jest ogromna trauma i ogromna strata. I wtedy, kiedy w ustawieniu dotrzemy do tego, co jest naprawdę ważne, czyli ta kobieta odnajdzie swojego brata i jemu może powiedzieć: kocham cię, tęskniłam za tobą, bardzo mi ciebie brakuje. I to naprawdę czasami są bardzo poruszające sceny, tam może pojawić się dużo płaczu, szlochu, taki właśnie taki wybuch tęsknoty i radości ze spotkania też jednocześnie. Kiedy do tego spotkania dołączymy też mamę, na przykład tatę tych dzieci, czyli klientki i zmarłego brata, i matka przyjmie tego brata jako, jako swoje dziecko i ojciec go przyjmie, wówczas jakby to spotkanie też się dopełni dla klientki, ona może w pewnym momencie sama czuje, że może już od niego wstać.
I kiedy ona już od tego brata z podłogi wstanie, ona już odnalazła wtedy energetycznie to, czego szukała i to, czego jej brakowało. I wtedy, mając już brata w swoim sercu, może szukać partnera jako partnera. I wtedy, kiedy dostawimy w ustawieniu partnera, ona po raz pierwszy może poczuć, że ona może pójść tak naprawdę do mężczyzny, a mężczyzna może czuć się w końcu widziany jako mężczyzna, a nie, że kobieta na niego patrzy, ale widzi w nim jakiegoś brata, kogoś innego, coś jej się myli, coś tu jest nie tak. E, więc tak jak mówiłam, źródłem problemów naszych, to się pokazuje w ustawieniach, że są wykluczone osoby albo wykluczone uczucia. Co to oznacza? Każdy z nas w dzieciństwie doznał no, czegoś przykrego. Każdy czasami życzyłby sobie mieć rodzica innego może niż miał. Wiele osób doznało nadużyć poważnych lub bardzo poważnych i wówczas z tych nadużyć wynika ogromny ból. Ból, smutek, ale też wściekłość, czasami poczucie odrzucenia. Tam jest cała gama różnych przeżyć. I teraz y, dziecko, kiedy doznaje nadużycia, dla niego to jest zdarzenie traumatyczne. Ono nie jest w stanie go jakby do końca przeżyć, przetrawić emocjonalnie. W związku z tym te jego uczucia, te trudne uczucia i emocje ulegają na tamten czas wyparciu i dziecko żyje dalej. Ale żyje dalej i później jako dorosły idzie przez życie bez tej swojej części wyrażonej, bez tej swojego jakby kawałka wrażliwości, bez tego czegoś swojego ważnego. I może na przykład zdarzyć się tak, że przychodzi klient i zgłasza problem, że na przykład jego dziecko jest bardzo smutne albo zachowuje się tak, jakbyśmy mu zrobili krzywdę, mimo że nie zrobiliśmy. Wówczas w ustawieniu bardzo się pokazuje, że tak naprawdę problem dotyczy nie dziecka, w ogóle nie dziecka, tylko dotyczy klienta i na przykład jego matki, jego rodzica albo ojca. Na przykład pokazuje się, że nie wiem, że klient był w dzieciństwie albo bity, albo znieważany, krytykowany, zawstydzany i wówczas, kiedy klient stanie naprzeciwko tej osoby, która faktycznie wyrządziła mu krzywdę i tam będzie mógł ujawnić te swoje uczucia, wyrazić to, czego wcześniej nie wyraził, powiedzieć, co miał ochotę zrobić, jak się czuł, jak to go strasznie bolało, kiedy będzie mógł, nie wiem, wytupać się z wściekłości, powarczeć, kiedy będzie mógł się rozpłakać, przeżyć swoją rozpacz i niemoc w tym wszystkim. Wówczas fala po fali dochodzi do uwolnienia tych emocji i jakby trawienia tych emocji. I wtedy problem od dziecka może po prostu odejść.
Z czym możemy przyjść na ustawienia? Na ustawienia można przyjść, powiedziałabym, z każdym problemem, który w jakiś istotny sposób wpływa na nasz komfort życia, na jakość naszego życia, na nasze funkcjonowanie. Jeżeli chodzi o dziedzinę, może to być każda dziedzina życia, może to być problem z własnym dzieckiem, z partnerem, ze zdrowiem, pieniędzmi. Może to być problem bardzo jasno dookreślony, czyli nie wiem, nazwa choroby, ale może to być też problem, który jakby odczuwamy w takim poczuciu energetycznym. Czyli na przykład, że coś nie jest nam dane, że coś jest na rzeczy, że jest w powietrzu jakaś tajemnica, że czegoś mi nie wolno, że choćbym nie wiem jak się starał, czy starała, to nie dostanę awansu, albo że coś się może, coś jest nie tak w moim małżeństwie, że nawet nie wiem, co jest nie tak. I z tym wszystkim można przyjść na ustawienia systemowe i pracować. Teraz tak, jakby o co chodzi w, tym, w tych całych ustawieniach? W ustawieniach chodzi o to, żeby doszło do integracji uczuć oraz ponownego włączenia wykluczonych osób do systemu rodzinnego. Chodzi o to, żeby na nich popatrzeć, żeby ich uszanować bez względu na to, co zrobili, czego się dopuścili lub czego zaniechali i przyjąć ich do serca. I teraz y, można powiedzieć ogólnie, że jeżeli pochwycają nas jakieś energie, jakieś problemy, y, to uzdrowienie możliwe jest tylko z miłością. I właśnie chciałam tutaj dodać, że ustawienia są bardzo głęboką metodą pracy, pracy energetycznej na głębokim poziomie, często bardzo nieświadomym poziomie, że jest to metoda pracy z wzorcami międzypokoleniowymi. Jest to metoda bardzo skuteczna, ponieważ my nie jesteśmy tutaj prowadzeni przez jakikolwiek swój pomysł, domysły. To jest metoda, która sięga tam, gdzie umysł nie sięga, gdzie rozum nie sięga. Metoda, gdzie na przykład czasem można pracować z chorobami, które są leczone tylko objawowo, gdzie lekarze nie znają przyczyny, nie wiedzą, jak to leczyć. Jest to metoda, z której mogą korzystać zarówno osoby, które przychodzą na ustawienia zupełnie po raz pierwszy, jak również osoby, które są, że tak powiem, bardzo zaprawione w boju, są po wieloletnich terapiach różnego rodzaju. Ustawienia są metodą, która sięga tam, gdzie inne metody nie mają szansy sięgnąć. Tam, gdzie terapia indywidualna nie ma szansy sięgnąć, ponieważ terapia indywidualna nie może uwzględnić różnych relacji, nie może uwzględnić na przykład, nie wiem, naszego zmarłego rodzeństwa, nie wiem, niespełnionej miłości naszej cioci albo niespełnienia jej w zawodzie i naszej lojalności do tego. To jest naprawdę bardzo meto- mocna metoda pracy i zachęcam do niej każdego, kto czuje się gotowy naprawdę. Naprawdę o swojej rodzinie i naprawdę o samym sobie.
Ok, mam wrażenie, że tutaj przedstawiłam jakby bardzo pokrótce, ale jednak w praktyczny sposób, jak wygląda ustawienie, do czego je stosować, kiedy warto i można pójść na ustawienie i z czym można sobie pomóc. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i życzę miłego dnia.